Dobry klimat w wałeckim powiecie, dobry klimat, o którym już wiecie, dobry klimat dla ciebie i mnie. Dla turysty jesienią i w lecie, dla biznesu, gdy sukcesu chcecie, dobry klimat to dziś każdy wie. Dobry klimat w wałeckim powiecie, dobry klimat, o którym już wiecie, dobry klimat dla ciebie i mnie. W Mirosławcu oraz Człopie, Tucznie, Wałczu każdy powie, dobry klimat, dobry klimat jest. Dobry klimat w wałeckim powiecie, dobry klimat, o którym już wiecie, dobry klimat dla ciebie i mnie. Dla turysty jesienią i w lecie, dla biznesu, gdy sukcesu chcecie, dobry klimat to dziś każdy wie. Dobry klimat w wałeckim powiecie, dobry klimat, o którym już wiecie, dobry klimat dla ciebie i mnie. W Mirosławcu oraz Człopie, Tucznie, Wałczu każdy powie, dobry klimat, dobry klimat jest.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Kłaniają się Państwu Zuzanna Koniecko i
Mikołaj Jóźwik.
Dobry wieczór.
Na uroczystości wręczenia nagród honorowych Laur Powiatu Wałeckiego witają Państwa Brygida Lechojda
i Michał Cebula. Michał, widzę, że mamy konkurencję.
Słuchaj, ja nie wiem, co się dzieje. My tutaj mamy dwójkę nowych prowadzących.
Z jakiejś zmiany?
Ja przyznam szczerze, że garnitur kupiony, umowa podpisana.
Wiesz coś o tym? Ja byłam u fryzjera, a tutaj mamy zupełnie nowych prowadzących. Co robimy?
Nie wiem, chcecie nas zastąpić?
Tak, chcemy poprowadzić dzisiejszą uroczystość.
W zeszłym roku wypadliśmy wspaniale.
Odpowiadaliśmy na pytania dorosłych dotyczące laurów.
Czy sobie poradzicie? Zuzia, dacie radę? To bardzo trudne przedsięwzięcie.
Poradzimy sobie, przepytamy dorosłych.
Poradzimy.
To będzie wasz sprawdzian dziennikarski. Bardzo proszę.
Do dzieła.
Pytania są pewnie bardzo trudne i dotyczą laurów. Sprawdzimy dorosłych. <laughs> Mamy pierwszego kandydata. Proszę bardzo, Zuzia.
Kto zdobędzie dziś laur?
Nie odpowiem.
Kto zdobędzie dziś laur? Takie było pytanie.
Chyba nikt nie wie. Najlepszy w powiecie. Najlepszy w powiecie.
Troszeczkę bliżej mikrofon prosimy i śmiało.
Najlepszy w powiecie.
Brawo.
Dziękuję za piękną odpowiedź.
Krótka, zwięzła odpowiedź.
Mikołaj ma drugie pytanie. Proszę, Mikołaj.
Za co dostaje się laury?
Nie wiem.
Dziękuję.
Dzisiejszy jest wieczór po to, żeby się dowiedzieć. Trudny wybór. Tyle osób.
Zmieniamy stronę na widowni.
Gdzie można kupić taki piękny garnitur?
Myślę, że w jakimś sklepie.
Dziękuję.
Jak świętował pan Dzień Kobiet?
Bardzo dobrze.
Dziękuję.
Krótkie te wypowiedzi dorosłych. Dzieci były w zeszłym roku bardziej wylewne.
Jak się pan dziś czuje?
Bardzo dobrze.
Co pan miał na myśli, mówiąc dobrze?
Bardzo dobrze.
Dziękuję.
Z kim pani do nas przyszła?
Z Adą.
Dobra, dziękuję.
Dobrze.
Nie wiem, czy to już koniec pytań, czy tam jeszcze chyba zostały jakieś pytania.
Podejrzewam, że jeszcze kilka pytań, znając Zuzię i Mikołaja, będą dociekliwi. Zuzia już kogoś wypatrzyła.
Jak ocenia pan moją kreację?
No jest fantastyczna, naprawdę jestem zauroczony twoją kreacją i tobą przede wszystkim.
Co za piękny komplement, dziękuję.
Jak nazywa się starosta Wałecki?
Powiat.
Dziękuję.
Mikołaj, jak nazywa się starosta Wałecki?
Też nie wiem.
Ale Zuzia uratuje sytuację.
Bogdan Wankiewicz.
Brawo! Zapraszamy do nas. Może Państwo ocenicie umiejętności dziennikarskie, spikerskie Zuzi, Mikołaja.
Zuzi i Mikołaja. Myślę, że na podstawie braw są bardzo wysokie, także
Zuzia, Mikołaj, zapraszamy Was do pomocy. Będzie nam bardzo miło, jeśli zechcecie z nami zostać. Jakaś rola się dla Was znajdzie. Zgoda?
pomożecie nam dzisiaj?
Tak.
Tak.
Czy Państwo to akceptują?
Za rok, wiadomo, to już my tylko przyjdziemy wam pomóc.
Okazuje się, że na podstawie dociekliwości dzieci, że wszyscy znamy starostę powiatu wałeckiego, pana doktora Bogdana Wankiewicza. Serdecznie zapraszamy pana starostę na scenę.
Mikołaj też już zna pana starostę, prawda?
Mikołaj już też będzie wiedział. Zapraszamy, duże brawa.
Bogdan Wankiewicz.
Czy my teraz idziemy?
Zapraszam. Połóżcie mikrofony tutaj.
Szanowni Państwo, o przyszłość powiatu mogę być już spokojny. Ci młodzi pokazali, że już wiele umieją i myślę, że właśnie ta przyszłość dla powiatu wałeckiego, jak widać, jest bardzo świetlana. Witam serdecznie wszystkich Państwa. Jest mi bardzo miło, że już po raz czwarty zostaną wręczone nagrody honorowe Laur Powiatu Wałeckiego za szczególne sukcesy i osiągnięcia w 2010 roku. Na dzisiejszą uroczystość wręczenia nagród honorowych oraz wyróżnień Laur Powiatu Wałeckiego zaproszenie przyjęli dostojni goście, których serdecznie witam w imieniu własnym, Zarządu Powiatu i pana Przewodniczącego Rady Powiatu. Witam serdecznie posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Pawła Suskiego. Witam wicemarszałka województwa zachodniopomorskiego, pana Wojciecha Drożdża. Witam radnego województwa zachodniopomorskiego, pana Andrzeja Subocza. Szczególnie witam moich kolegów, przyjaciół, starostów. Witam serdecznie pana Andrzeja Bajko, starostę strzelecko-drezdeneckiego. Witam pana Mirosława Mantaja, starostę pilskiego. Witam serdecznie pana Leszka Guździoła, starostę polickiego. Witam Andrzeja Potyrę, wicestarostę myśliborskiego. Ale również serdecznie witam włodarzy gmin naszego powiatu. Witam w imieniu pana burmistrza Zdzisława Tuderka, pana Macieja Zarębę. I witam panią burmistrz Jolantę Wegner. Witam serdecznie wójta gminy Wałcz Piotra Świderskiego, który pośpiesznie podążał z Kołobrzegu, żeby zdążyć na naszą uroczystość. Witam burmistrza Mirosławca Piotra Pawlika.
Witam serdecznie wiceburmistrz Tuczna, panią Elżbietę Pawlak. Również niezmiernie mi miło przywitać panią profesor doktor habilitowaną Jolantę Witek, rektor Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Wałczu. Witam panów komendantów, Jacka Cegiełę, komendanta Powiatowej Policji w Wałczu. Witam serdecznie Kazimierza Maciejewskiego, komendanta Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej. Witam pana Tadeusza Mikuckiego, prokuratora Prokuratury Rejonowej w Wałczu. Witam serdecznie przyjaciół powiatu wałeckiego, samorządowców, duchowieństwo, służby mundurowe, przedstawicieli szkolnictwa, oświaty, przedsiębiorców, organizacji pozarządowych, media oraz wszystkich tych państwa, których nie wymieniłem z imienia i z nazwiska. Witam serdecznie. Szanowni Państwo, kapituła jak co roku stała przed niezwykle trudnym zadaniem, wyborem najlepiej prosperujących firm, instytucji i organizacji, a także osób indywidualnych. Muszę powiedzieć, że konkurencja była duża, gdyż z roku na rok zwiększa się liczba pretendentów do nagrody. Niemniej jednak zawsze zwyciężają ci, którzy osiągają najlepsze wyniki gospodarcze, społeczne, kulturalne czy też sportowe. I oczywiście swoją działalnością przyczyniają się do rozwoju i rozkwitu powiatu wałeckiego. Ta cykliczna impreza jest również okazją do podsumowania wydarzeń i osiągnięć powiatu w minionym roku. Powiat wałecki w 2010 roku podjął wiele inicjatyw ważnych dla rozwoju lokalnego i dla społeczności lokalnej. Działania te były realizowane w ramach środków z funduszy strukturalnych i spójności. Środki finansowe były przeznaczane na inwestycje oraz na wzmacnianie działań z zakresu ekonomii społecznej. W 2010 roku przystąpiono do realizacji zadań z zakresu termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Wykonano termomodernizację obiektów takich jak budynek Zespołu Szkół nr 1, to jest Liceum Ogólne.